Witajcie kochani w nowym odcinku. Dzisiaj trochę nietypowo, bo nie zacząłem od miejsca, gdzie spotkałem tego boczniaka, a celowo, czyli boczniaków, takich boczniaków jak ten, to jest boczniak ostrygowaty, bardzo ładne, zobaczcie, owocniki, naprawdę one są może duże, ale ten boczniak jest nadal świeży, nie jest obsuszony ani nie jest twardy. Nadaje się do, na flaczki, ale o tym później. Ale nie szukamy ich w takim drzewostanie, w ogóle w żadnych lasach iglastych, a gdzie można spotkać takie boczniaki, to sobie zaraz zobaczycie w dalszej części filmu. Ale najpierw pokażę Wam, jak pięknego trafiłem pochwiaka okazałego. Owocniki mają po kilkanaście centymetrów wysokości, więc nie trudno je wypatrzeć. Swoim kształtem przypominają drobnołuszczaki, a tylko dlatego, że to jest ta sama rodzina grzybów, ale tylko kapelusze są bardzo podobne, bo jak zauważycie, reszta owocnika, trzon posiada już pochwę. Kapelusz tego pochwiaka jest taki pofałdowany, dość śliski, a w przekroju możecie zobaczyć, że blaszki są bardzo szerokie i bardzo gęste. Młode owocniki przypominają właśnie takie drobne muchomory, które są zamknięte w pochwie muchomora żółtawego czy muchomora cesarskiego albo jakieś mglejarki, czyli owocnik o jajkowatym kształcie zamknięty w pochwie. Ale główną cechą charakterystyczną dla tych właśnie owocników jest ten śliski, pomarszczony kapelusz i brak pierścienia na trzonie. A druga cecha to występowanie tych yy, pochwiaków, gdzie one rosną. Jest grzybem jadalnym. Ja kiedyś miałem okazję spróbować pochwiaków. To był jakiś yy, produkt w puszce i szczerze powiedziawszy nie, nie smakowały mi te, te grzyby. Tego pochwiaka yy, zabrał mój kolega, który chciał go spróbować. Ale z tej samej rodziny na przykład drobnołuszczaki mi też nie smakują. Więc jakoś nie jestem przekonany do pochwiaków. To gdzie tego boczniaka możemy poszukać? Oprócz tego, że <laughs> znajdziemy go w sklepach na regałach, to najlepiej popatrzeć za nimi na ściętych pniach topoli. I tutaj macie przykład, jak potrafi obrastać taki pień topoli pięknie boczniakiem ostrygowatym. To jest tylko jedno z miejsc, w którym lubi wyrastać boczniak ostrygowaty. Bo tak samo możemy go spotkać na kłodach bukowych. Pokazywałem Wam wiele boczniaka porastającego kłody bukowe. Ale w tym odcinku chcę Wam pokazać bardziej przystępne miejsca dla Was, czyli pnie topolowe. Chyba w całej Polsce topola była obsiewana i potem wycinana, więc tych pni topoli naprawdę możemy spotkać dużo. A co za tym idzie, można tam i spotkać nawet boczniaki. Więc warto tam zajrzeć, bo czasami na dwóch, trzech pniach nie będzie nic, a na jednym z pni nagle pojawi się bardzo duża ilość boczniaka. Tutaj macie kolejny pień, na którym znalazłem boczniaka. W sumie tego boczniaka z tych dwóch pni było około trzydziestu kilo. Ja tego boczniaka przerobiłem, poddusiłem i dodałem tego sosu pomidorowego. Potrzebowałem takiego sosu do placków ziemniaczanych.
Ale fajne są też panierowane boczniaki. Świetne są boczniaki przerobione jako flaczki, czyli zamiast mięsa dajemy boczniaka, kroimy go też w paski i dość mocno wtedy przypomina swoim wyglądem flaczki, a smak ma bardzo ciekawy. Widzę z opinii, że wszyscy najbardziej sobie chwalą flaczki z tego boczniaka. Ale jak wiemy, każdy ma jakiś swój gust i możecie go przerabiać na różne sposoby. To jest grzyb, za którym możecie pochodzić teraz przez okres zimy do wiosny. Ten okres zimowy szybko nam minie, zobaczycie. A z czym możemy w ogóle pomylić takiego boczniaka? Bo też oczywiście boczniaka można pomylić z obecnie uznawanym za niejadalny łycznikiem późnym, chociaż kiedyś był zbierany i jedzony, ale łycznika późnego też spokojnie rozpoznacie, naprawdę jest charakterystyczny, bardzo się różni. Polecam zobaczyć sobie na mój starszy film, gdzie mam porównanie tego łycznika późnego z boczniakiem. W tych samych miejscach, czyli pnie lub kłody topolowe, możemy spotkać inny gatunek, łuskwiak topolowy. Dlaczego go pokazuję? Pokazuję go tylko dlatego, że jest to samo miejsce występowania co boczniak. Jego okres występowania jest koło miesiąca, ale znowu owocniki potrafią przetrwać na tych kłodach czy pniach bardzo długo, dlatego ja go Wam chcę pokazać. Jest grzybem niejadalnym, ale dlatego jest niejadalnym, że jest gorzki. Bardzo się różni od boczniaka, bo jak możecie zauważyć, kapelusz jest łuseczkowaty, trzon tak samo jest łuseczkowaty. Na trzonie możecie zauważyć strefę pierścieniową i na obrzeżach tego kapelusza potrafią być takie strzępki. A jak zdążyliście już zauważyć wcześniej, boczniak jest gładki i jego blaszki schodzą, schodzą się na trzon i nie ma tam strefy pierścieniowej. Jego ulubione miejsce występowania to jest środkowa część pnia. Czasami oczywiście rośnie, tak jak w tym przypadku, na boku pnia. Jego kolor jest czerwono-szaro-brązowy i jak zdążyliście zauważyć, bardzo silnie łuseczkowaty. Myślę, że Wam się uda spokojnie spotkać takiego łuskwiaka na topolach. W tym odcinku właśnie pokazuję Wam jak najwięcej z topoli. Oczywiście nadal rosną gąski i nie zapominajcie o tym, żeby się wybrać na gąski. W okresie świątecznym, tym długim weekendzie, wybrałem się z całą grupą znajomych na, na gąski. Nazbieraliśmy troszkę gąsek. Zrobiliśmy te gąski na patelni. Naprawdę fajnie. Nie tylko te gąski, tam oczywiście pojawiły się jeszcze dwa inne gatunki. Robione w ten sam sposób, jak dawniej robiło się gołąbki, czyli z blachy. Tu akurat użyliśmy patelni cygańskiej i posoliliśmy, tylko popieprzyliśmy. Uwierzcie, rewelacja, takie gąski są. Jeden gatunek gąski, który tam się pojawił, był z różnymi opisami jadalności i więc byłem bardzo ciekaw jej smaku i naprawdę mnie to zaskoczyło, bo smak był niesamowity. Ale to nie w tym odcinku będziemy mówić o tej gąsce. A co kolejnego możemy znaleźć teraz jeszcze właśnie już takim okresem przedzimowym, bo jak widzicie już za mną i dookoła mnie opadły już liście, drzewa są gołe.
Jeszcze możemy trafić na bardzo smaczny grzyb, łuszczak zmienny. Łuszczak zmienny potrafi pojawiać się w sumie od okresu wiosennego, gdzieś w okolicach kwietnia, to teraz do, do listopada jeszcze śmiało możemy go spotkać. I o ile wiosną nie będzie z nim jakoś większego problemu, żeby go z czymś pomylić, bo w tym okresie najwięcej możemy spotkać maślanek, ale one są dość charakterystyczne i będziecie w stanie je spokojnie rozróżnić. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak rozróżnić takie, y, takiego łuszczaka od maślanki, to mam w swoich filmach starszych porównania. W okresie jesiennym jest o tyle trudniej, że pojawia się hełmówka jadowita i też mam z tą hełmówką jadowitą film zrobiony y, z porównaniem, czyli łuszczak zmienny z hełmówką jadowitą. Na pierwszy rzut oka taka hełmówka i łuszczak wydają się dość podobne, ale tak naprawdę jest kilka różnic. Ani tutaj, ani na tym pniu nie znalazłem hełmówki jadowitej, bo to są pnie drzew liściastych, ale musicie być czujni, bo głównie pojawia się na drzewach iglastych, ale nie tylko, bo na drzewach liściastych też możemy czasami spotkać. Odwrotnie niż łuszczak zmienny, bo on z kolei lubi bardziej drzewa liściaste niż drzewa iglaste. Patrząc na te dwa pnie, to co Wam się rzuca w oczy? No na pewno ilość, bo ten łuszczak zmienny zawsze rośnie dość gromadnie. Oczywiście mogą być przypadki, gdzie wyrósł ten łuszczak tam w nielicznych grupkach, tam po trzy pięć owocników, ale z reguły spotykamy go zazwyczaj w takich większych grupach, tak jak tutaj widzicie. Te dwa pnie nazywam swoją plantacją, bo obserwuję te dwa pnie już kilka dni. Możecie teraz zobaczyć, jak to wyglądało wcześniej. Ilościowo podobnie, bardzo dużo owocników, ale bardzo drobnych, malutkich. Ale na tych owocnikach już można było zauważyć takie drobne cechy łuszczaka, czyli łuseczki na całym owocniku. Oczywiście te łuseczki z czasem przy starszych owocnikach zanikają, zrobi się ich troszkę mniej. Nawet przy młodych owocnikach te blaszki będą ciemne u łuszczaka zmiennego. Przy starszych owocnikach to już lepiej widać. Trzony są łuseczkowate do pierścienia. Powyżej pierścienia zauważycie, że trzon już jest gładki. Ten pierścień jest taki troszeczkę postrzępiony. No i na krawędziach owocnika możecie zauważyć nieraz kawałeczki osłony. Przypomina troszeczkę smak opieńki, ale jest według mnie smaczniejszy od opieńki. Nadaje się do zup, sosów. Nie zachęcam oczywiście osób, którzy się znają na grzybach, żeby zbierać od razu łuszczaka zmiennego, ale zachęcam, żeby spróbować go rozpoznać. A ja sobie tego łuszczaka pozbieram i zrobię dodatek do łazanek. Już tak kiedyś robiłem, bardzo mi smakowały. Żeby te łazanki nie były takie ubogie, to właśnie dodam łuszczaka, mięso, makaron. Mogę Wam szczerze polecić, bo w takim wydaniu też ten łuszczak bardzo dobrze smakuje. Muszę Wam powiedzieć, że jestem zszokowany, bo zagadka okazała się chyba bardzo łatwa, albo tak bardzo dużo osób już zna te grzyby. Wodnicha późna, jak najbardziej grzyb jadalny, smaczny grzyb jadalny. Naprawdę jestem w szoku. Ale to mnie bardzo cieszy, bo okazuje się, że grzyby stają się popularne, coraz więcej osób je zna.
Teraz zrobiło się troszkę więcej przymrozków i ta wodnicha nam się zaczyna pojawiać. Jaki drzewostan, to sami widzicie. Na ten moment tych owocników jest takich malutkich bardzo dużo tutaj, ale są małe i trzeba bardzo powoli chodzić i wpatrywać się, ale wszystkie starsze owocniki są nabite czerwiami jak kasza z skwarkami. Cytat ze sławnego filmu Kargula i Pawlaka. Przy starszych owocnikach jest tak dużo czerwi, także uważajcie. Chyba że wam tak jakiś drobny, drobny czerw w grzybku nie przeszkadza, to, to nie ma problemu. A troszkę mięska zawsze może być. Przy tych owocnikach akurat te kapelusze są suche. Przy tych młodszych owocnikach widać, że kapelusze są śliskie, dlatego mówię, nie wszystkie owocniki będą śliskie. Niektóre mogą być matowe, ale po kształcie poznacie, że to jest wodnicha późna. Zresztą w tym okresie jakoś specjalnie dużych ilości różnych gatunków nie spotkacie, więc to, co wyrasta w takim terenie mniej więcej o takim kształcie, to już powinna być wodnicha późna. Popatrzcie za, u siebie za takimi wodnichami. Grzyb jadalny, ale bardzo lubiany przez czerwie i to niezależnie od roku. Temu gatunkowi lekkie przymrozki w ogóle nie przeszkadzają, więc myślę, że jeszcze w grudniu spokojnie pozbieracie, nawet do stycznia, w zależności w jakim regionie. Wodnichy wodnichami, ale my idziemy patrzeć za czymś kolejnym, co jeszcze można pozbierać. A w dzisiejszym odcinku na zagadkę zrobimy gatunek, który pojawia się głównie wiosną, ale pierwsze owocniki możecie już wypatrzeć właśnie późną jesienią. No, co prawda owocniki takie małe przetrwają do wiosny, wiosną ruszą i dopiero będą coraz większe. Pokazywałem wielokrotnie, a jeżeli chcecie znać odpowiedź, to popatrzcie na moje filmy z wiosny, bo tam pokazywałem bardzo dużo akurat tego gatunku. Na odpowiedzi czekam oczywiście w komentarzach. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam już płomienicę zimową i w tym odcinku też Wam pokażę płomienicę zimową. Podobnie jak ten łuszczak pojawiła się, tylko że nie na pniu, a w korzeniach wierzby. O tyle ciekawe są akurat te owocniki, które Wam pokazuję, bo swoim kształtem już bardziej przypominały tę, tą klasyczną płomienicę, czyli te enioki sprzedawane w sklepach azjatyckich. Dlatego, że kapelusiki były małe, a trzony bardzo długie. Co prawda kolor tej płomienicy u mnie nie jest biały, tak jak przy tamtych gatunkach grzybów tych uprawianych. Tutaj ten kolor jest złoty. Kapelusiki przypominają takie złote dukaty, lekko śliskie, ale w tym przypadku, jak możecie zauważyć, trzony bardzo długie. Jeżeli Wam się uda wydobyć kiedyś całą płomienicę z, z podłoża, jeżeli to ona rośnie w korzeniach, to możecie zauważyć, że trzon tej płomienicy jest tak samo zakończony jak trzon pieniążkówki gładkotrzonowej. Bardzo długi i, i szpiczasty. U płomienicy zimowej przy młodych owocnikach te blaszki będą białe. Z wiekiem te blaszki będą robiły się trochę bardziej kremowe, a nawet takie lekko złote.
Ale to już przy takich naprawdę dojrzałych, starszych owocnikach. I widzę, że ktoś po tych miejscach moich też chodzi i zbiera płomienice, bo zobaczyłem w tym miejscu akurat sporo naciętej płomienicy zimowej, ale to bardzo dobrze, przecież grzyby nie rosną tylko dla mnie, a dla wszystkich. A tą płomienicę użyłem właśnie w rosole. Wrzuciłem ją do rosołu, bo najlepiej ona smakuje mi w zupach, a dołożyłem tam też uszaka bzowego, który świetnie smakuje właśnie w rosole. I jak Wam mam go polecać, to w takiej formie jest naprawdę rewelacyjny. Bo chciałem, żeby oddały te swoje właściwości antywirusowe do tej zupy. No to dotrwaliśmy do końca i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zróbcie tak jak na przedstawionej prezentacji, a przyjdą do Was powiadomienia z kolejnymi moimi filmami. Ja będę kończył, kochani. Do usłyszenia. Cześć, pa. Gdzie możemy spotkać boczniaka ostrygowatego, jak myślicie? Dobrze mówicie, w sklepie na regale, tak.